Chrześcijaninie, czy nie zapomniałeś, kim jest wielki Bóg, który mieszka w Tobie? Czy nie zapomniałeś o tym, że Bóg Wszechświata, który stworzył to wszystko, ten, który sprawia, że trawa rośnie, że ptaki śpiewają tak pięknie, ten, który stworzył wszystkie kwiaty i zapachy, które one wydają, ten, który włada morzami, oceanami, wiatrem, ten, który nad tym wszystkim panuje i jest wywyższony nad tym wszystkim, mieszka w Tobie. Nie mówię teraz do osób niewierzących. Pamiętaj o tym. Mówię teraz do Ciebie, narodzony na nowo chrześcijaninie, który wyznałeś Jezusa swoim Panem i Zbawicielem. Ty, który powiedziałeś: Jezusie Nazareński, wierzę w Ciebie. Wierzę, że umarłeś za moje grzechy i wierzę, że zmartwychwstałeś. Jesteś Panem mojego życia od dzisiaj. Ty, który zrobiłeś to rok temu, dwadzieścia lat temu i może zapomniałeś, kim On jest, jak wielkim mocarzem jest On, Jezus Chrystus. Ten, który jest Twoją perłą, Twoją chlubą, koroną na Twojej głowie. Ten, który jest Twoją dumą. Ten, w którego jesteś odziany. Ten, którego sprawiedliwość nosisz na sobie. Wielki Bóg. Ten, który postawił Ciebie jako Kościół, który ma świecić na górze. Ten, który postawił Ciebie jak świecę na świeczniku, a nie pod korcem. Ten, który dał Tobie moc, którą możesz używać, a Ty może nie jesteś świadomy tej mocy. Bóg, który zamieszkał w Tobie, jest mocarzem. On, którego wyznałeś Panem i Zbawicielem, jest taki sam w czas i nie w czas, w czas dobry i w czas zły. Ten, który umarł za Ciebie na krzyżu i umierał tam w mękach i cierpieniach, żebyś dzisiaj mógł żyć, poniósł na sobie Twoje choroby, żebyś Ty dzisiaj mógł śmiało sięgnąć po uzdrowienie, jeżeli tylko chcesz. Ten, który jest dobry i tylko dobry, ten, którego miłość wylewa się na Ciebie każdego dnia, a jedyną przeszkodą do doświadczenia tego jesteś sobie Ty sam. I jeżeli widzisz dzisiaj i rozpoznajesz to, że jesteś sobie przeszkodą w doświadczaniu Boga, przyjdź do Chrystusa dzisiaj z tym tematem i powiedz: jestem sobie przeszkodą, ale nie chcę być sobie przeszkodą. Jeżeli jeszcze wczoraj Twoje życie było pochłonięte w strachu o siebie, Twoich bliskich, jakimkolwiek strachu, o Twoje zdrowie, o Twoje pieniądze, o Twoją firmę, która może jest zagrożona sytuacją związaną z koronawirusem, powiem Ci coś. Niech to będzie ostatni dzień Twojego haniebnego strachu. Popraw koronę i przypomnij sobie, kim jest Jezus.
Padaj na kolana i powiedz: Jezu, ja chcę sobie przypomnieć, kim jesteś. Chcę wrócić do miejsca, w którym zaczęliśmy. Może pamiętasz Go jako wspomnienie dawnych lat, kiedy się poznaliście dwadzieścia lat temu i zaprosiłeś Go, żeby w tobie zamieszkał i od tamtej pory wiele z Nim nie doświadczyłeś. Chcę ci coś powiedzieć. Doświadczenie Boga jest bardzo proste, kiedy przychodzisz do Niego na Jego warunkach. Ale trzeba wiedzieć, jakie są to warunki. Religia w tym kraju i na całym świecie zaślepia nam oczy, zaślepia nasze serca i nie pozwala nam widzieć Boga takiego, jakim On jest. A Bóg chce dzisiaj ci zajaśnieć na nowo. Chrystus ukrzyżowany i zmartwychwzbudzony, który zmarł za ciebie za darmo i dał ci zbawienie z łaski przez wiarę i musiałeś to uruchomić tylko i wyłącznie swoją wiarą i dostałeś to za darmo bez ani jednego dobrego uczynku. Ten, który umarł za ciebie, zanim przeprosiłeś, On w tobie mieszka. On umarł za ciebie i przebaczył ci, zanim się urodziłeś. Nie w momencie, kiedy do Niego przyszedłeś. To jest twój dobry Bóg. I On realnie w tobie mieszka. I mieszka w tobie potęga tego Boga, który panuje nad morzami, oceanami i bakteriami. Jeżeli chcesz, to możesz dzisiaj doświadczyć Boga, który mówi: nie bój się. Tego, który mówi: każda choroba umrze na twoich świętych rękach, bo ja tak powiedziałem, bo ja w tobie zamieszkałem, bo mi się tak upodobało, żeby zrobić sobie z ciebie mieszkanie. I to nie jest związane z tym, jaki ty jesteś, ale z tym, jaki ja jestem i kim ja jestem. Jego miłość się na ciebie wylewa, Jego serce jest dla ciebie otwarte, ale przestań sobie być przeszkodą. Nieważny jest wczorajszy strach, wczorajsza hańba, wczorajszy wstyd. Nieważne, czy skitrałeś się ze strachu. W ogóle ja też się przez chwilę bałam. Jest okej. Szybko przypomniałam sobie, kim jest Chrystus. Szybko przypomnij sobie, kim jest Chrystus. Posłuchaj. Jestem częścią przebudzeniowego kościoła w Polsce, apostolskiego ruchu. Nazywamy się Kościół Mocy. Możesz znaleźć nas na YouTubie. Nasz kanał nazywa się Artur Ceroński, od imienia i nazwiska naszego pastora, jednego z naszych pastorów. Na Facebooku znajdziesz nas pod nazwą Kościół Mocy. Wejdź na Facebooka.
Posłuchaj naszych kazań, posłuchaj świadectw naszego przeżywania Boga, naszego życia z Nim. A słuchanie tych kazań po prostu pokaże Ci, jak prosto można doświadczać Boga, jak efektywnie i dobrze może być z Bogiem, jak prawdziwie, tak prawdziwie, że nie musisz się chować przed niczym, co panuje na świecie. Tak prawdziwie można przeżywać Boga, że będziesz widział, że On jest taki sam zawsze, bo Chrystus się nie zmienia. Ten, który raz za nas umarł i zrobił to wystarczająco dobrze i więcej nie umiera. On jest wystarczająco dobry. I Jego śmierć i ochrona Jego krwi jest wystarczająco mocna nad Twoim życiem, ale Ty musisz sobie zdać z tego sprawę. W Kościele Mocy nie chodzi o osobę, chyba że o osobę Chrystusa. I to, co chcę przekazać, to to, że dzisiaj w dobie paniki związanej z koronawirusem jesteśmy dla Ciebie odpowiedzią, bo niesiemy Ci Chrystusa. A tak naprawdę mówię już do tych, którzy znacie Chrystusa albo zaprosiliście Go do siebie, ale tak naprawdę nie poznaliście Jego wielkiej mocy. Macie w sobie moc. W ogóle Duch Święty w was zamieszkał. Jego pełnia, a pełnia to sto procent. Jego nie może być więcej w tobie. Ale możesz dzisiaj żyć jako przegrana osoba doświadczająca śmierci w każdej dziedzinie swojego życia, jeżeli nie zechcesz doświadczyć Boga takiego, jakim On jest. Jeżeli nie zechcesz pozwolić sobie zdać sprawę z tego, kim On jest, ten, który mieszka w tobie. Jeżeli będziesz słuchać naszych kazań, świadectw, w ogóle czytać nasze posty, bardzo szybko zobaczysz, kim jest ten Chrystus i co masz. Bo to nie chodzi o to, że ja wleję w, to, w ciebie coś, czego w tobie nie ma. Ja ci uświadomię, co w tobie jest. Wejdź na naszego Facebooka Kościół Mocy. Wejdź w galerię. Tam są zdjęcia ludzi z telefonami. Zadzwoń do jakiegokolwiek z naszych duszpasterzy. Oni będą wiedzieli, o czym z tobą porozmawiać. Poznaj nas, porozmawiajmy. Kochamy ludzi. Kładziemy swoje życia, swój czas, swoje pieniądze, żeby zmieniać ten kraj. I robimy to realnie i prawdziwie. I naprawdę chcemy Cię poznać. Naprawdę chcemy pokazać Ci Chrystusa. Nie interesują nas dyskusje, kłótnie, argumenty. Interesuje nas Jezus, który jest żywy i mocny. I Kościół Mocy to nie jest tylko jakiś slogan i jakaś tam nazwa.
Chodzi o moc, która realnie złożona została w każdego chrześcijanina, tylko nie każdy chrześcijanin ją uruchamia. Bądź tym, który uruchomił. Zadzwoń do mnie, możesz zadzwonić do mnie. Jestem jedną z ewangelistek, ewangelistów w kościele. Mój numer znajdziesz i na naszym Facebooku, i w opisie tego wideo. Po prostu nie zastanawiaj się, nie masz nic do stracenia. Życie w ogóle ci ucieka między palcami, a ty nie poznajesz Boga, a mógłbyś Go poznać. Bo to, że On w tobie zamieszkał, to jeszcze nie znaczy, że ty Go znasz. Zadaj sobie trud, żeby odkopać drogocenną perłę, która zamieszkała w tobie. Jezus jest tą perłą. On cię bardzo kocha. Jego serce szaleje z miłości do ciebie. On położył swoje życie za ciebie. Poznaj Go prawdziwego.